Hello there.
Uciekaj! Wyłączył.
Dwa.
Puka, puka, puka! Puka! Puka, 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 kto? Nie, puka ktoś.
Dwa razy jak puknie, nic się nie dzieje.
Bonnie! <laughs> Jednak nie. Dobra, bo ja nie wiem.
Haniu. Bonnie? Jednak nie wchodzi. Dobra. D- Czy ty umiesz liczyć?
No dwa razy puknął!
No, jak jest trzeci!
Bo... Bonnie! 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 <laughs> Nie, bo on... Okej, okej, spokojnie. Ja muszę liczyć do trzech, a nie do dwóch. Uhuhu. Czemu? Dlaczego?
Okej, nic się nie stało, spokojnie.